Od dzieciństwa byłem wychowywany i kochany przez moich dziadków. Niestety, moja babcia zmarła w wyniku drobnego wypadku. Mniej więcej w tym czasie otrzymałem niespodziewaną wiadomość od żony Alexa, z którą straciłem kontakt na długi czas. Treścią wiadomości była prośba o przygarnięcie mojej babci, która miała odejść trzy miesiące temu. Choć jest wiele rzeczy, które chcę powiedzieć, moja ukochana babcia rzeczywiście odeszła, byłem tego naocznym świadkiem. Ten telefon sprawi, że wszystko stanie się jasne. Jestem Elizabeth, mam czterdzieści pięć lat i jestem singielką. Ostatni raz byłam w związku z mężczyzną podczas studiów. Ostatecznie zerwaliśmy, a po ukończeniu studiów dołączyłam do dużej firmy kosmetycznej. Niestrudzenie pracowałam w dziale marketingu, gdzie nadgodziny i praca w weekendy były normą. Zanim się obejrzałam, straciłam szansę na ślub. Ale to nie był powód, dla którego zmieniłam pracę. Sześć lat temu zmieniłam karierę i zaczęłam pracować jako pracownik biurowy w domu opieki. W przeszłości przepychałam się w zatłoczonym pociągu, który jechał półtorej godziny w każdą stronę i miałabym szczęście, gdybym zdążyła na ostatni pociąg do domu. Teraz dojazd rowerem z mojego domu zajmuje mniej niż dziesięć minut. Mam regularne dni wolne zgodnie z kalendarzem, a nadgodziny są rzadkością. Ale prawdziwy powód mojej zmiany kariery nie jest z tym związany. Od urodzenia nigdy nie opuściłem domu rodziców. Mam zaufanie do swojej stabilności finansowej i jestem wykwalifikowany w pracach domowych. Dlaczego więc się nie wyprowadziłem? Ponieważ kocham moją rodzinę, zwłaszcza babcię. Urodziłam się i wychowałam w Nowym Jorku. Nasza rodzina składa się z moich rodziców, dziadków i mojego starszego brata Alexa, który był pięć lat starszy ode mnie. Przed chwilą wspomniałam, że kocham moją rodzinę. Ale moje uczucia do Alexa są skomplikowane. W przeszłości bez wątpienia go kochałam. Był miłym i troskliwym starszym bratem. Jednak Alex się zmienił. Po ukończeniu college'u szybko zaczął żyć na własną rękę i dołączył do firmy samochodowej jako sprzedawca. Dwa lata później ożenił się w wyniku biurowego romansu. Od tego czasu stawał się coraz bardziej odległy, nigdy nie odwiedzając domu naszych rodziców podczas świąt Bożego Narodzenia czy Nowego Roku. Wiem tylko, że niejasno mieszka w Kentucky. Nie wiem nawet, czy ma dzieci. Kiedy ostatni raz widziałam twarz Alexa lub z nim rozmawiałam? Mam wrażenie, że minęło co najmniej pięć lat. Ostatnie słowa Alexa do mnie brzmiały: odkąd zostałem menedżerem, jestem bardzo zajęty. Wszystko związane z domem naszych rodziców zostawię tobie. To proste stwierdzenie pozostawiło we mnie wrażenie, że jest bezduszny.
Dlatego postanowiłem nie wyprowadzać się z domu przy zmianie pracy, aby chronić naszą rodzinę. Nasi rodzice są już na emeryturze. Nasz dziewięćdziesięciotrzyletni dziadek kilka lat temu doznał udaru mózgu i choć wyzdrowiał, nie jest w stanie poradzić sobie bez pomocy. Obecnie opiekują się nim nasi rodzice. No i jest jeszcze moja ukochana dziewięćdziesięciodwuletnia babcia. Ponieważ oboje nasi rodzice pracowali, to dziadkowie opiekowali się nami, gdy byliśmy mali. Moja babcia nauczyła mnie wszystkiego, czego potrzebowałem, aby przetrwać. Chociaż teraz nie może już daleko zajść, wciąż jest wystarczająco żywa, aby swobodnie chodzić po domu. Wybrałam więc pracę w placówce opiekuńczej, aby być przygotowaną na każdą sytuację z udziałem mojej babci. Pewnego dnia przygotowywałam się do wyjścia do pracy, gdy moja babcia zawołała do mnie od tyłu. Beth, zapomniałaś czegoś? Odpowiedziałam, C O. Niczego nie zapomniałam. Ale babcia nalegała. Masz, weź trochę cukierków. Podała mi kilka cukierków. Ach, rozumiem. Dziękuję. Uśmiechnęłam się. Cukierki zawsze były ulubionym smakołykiem zarówno mojej babci, jak i mnie. Schowałem je do kieszeni garnituru i z uśmiechem wyszedłem z domu. Potem zdarzył się nagły wypadek. Moja babcia miała poważny wypadek. Według telefonu mojego ojca jak zwykle powiesiła pranie na balkonie na drugim piętrze. Schodząc po schodach, poślizgnęła się i upadła. To było coś, o co zawsze się martwiłem. Mówiłem jej, żeby zostawiła pranie naszym rodzicom i unikała wchodzenia na górę, bo to niebezpieczne. Jednak moja babcia miała upartą stronę. Wierzyła w robienie tego, co może sama. Nikt nie był winny. To był nieszczęśliwy wypadek, który mógł przytrafić się każdemu. To, co nastąpiło później, stało się szybko. Moja babcia doznała skomplikowanych złamań kości udowej i miednicy. Niestety nie mogła zostać wypisana ze szpitala, do którego trafiła, a zaledwie cztery miesiące później zmarła ze starości. Oczywiście było mi smutno. Płakałem i płakałem, aż zostałem emocjonalnie wyczerpany. Ale teraz jestem dorosły. Nie ma czasu na rozpamiętywanie smutku. Muszę zająć się wszystkim, w tym organizacją pogrzebu. Korzenie mojej babci były odległe i nie mieliśmy bliskich krewnych, z którymi moglibyśmy się skontaktować. Ostatecznie nasza rodzina zdecydowała się zorganizować jej pogrzeb tylko w gronie najbliższej rodziny. Cóż, muszę zadzwonić do Aleksa i jego żony.
Byłam jednak głupia sądząc, że natychmiast zareagują, gdy tylko się z nimi skontaktuję. Ani rozmowy telefoniczne, ani e-maile nie docierały. Wysyłałem e-maile, ale nie było odpowiedzi. W ostateczności wysłałem krótką wiadomość na smartfonie, a odpowiedź nadeszła w dniu pogrzebu. Jestem daleko od pracy i bardzo zajęty. Przykro mi, ale nie mogę uczestniczyć. Wyślę pieniądze później. Kogo obchodzą pieniądze? Rozzłościłem się, gdy przeczytałem wiadomość. Czy jego praca naprawdę może być ważniejsza od pożegnania naszej babci, która tak bardzo się o nas troszczyła? To było nie do przyjęcia. Włożyłam kwiaty i słodycze, jej ulubione, do pięknie przygotowanej trumny mojej babci, która wyglądała, jakby tylko spała. Od tego momentu moje postrzeganie Aleksa zmieniło się. Zaczęłam nim gardzić. Od tamtej pory zmieniły się pory roku, teraz jest zima. Dla mnie wiosna, lato, jesień i zima są takie same. Nie przeszkadzałoby mi, gdyby zima trwała wiecznie, a lato cały czas było upalne. Rozważałem nawet rzucenie tej pracy. Ale mój dziadek wciąż żyje. Pewnego dnia moi rodzice również będą potrzebować opieki. Muszę się jeszcze wiele nauczyć. W przerwie na lunch, z pustym umysłem, pilnie kontynuowałem pracę. Niespodziewanie otrzymałem telefon od mało prawdopodobnej osoby. Gdybym nie zarejestrował jej numeru, nie odebrałbym. Na ekranie mojego smartfona wyświetliła się Amelia. O ile pamiętam, rozmawialiśmy tylko krótko po ślubie. Czego mogła chcieć teraz? Czy powinienem to zignorować? Ale dzwonek nie przestawał dzwonić. Z westchnieniem postanowiłem odebrać połączenie. Halo, tu Elizabeth. Odpowiedziałam. Amelia zawahała się, zanim się odezwała. Przepraszam, że przeszkadzam w pracy. Jestem żoną Aleksa, Amelią. Minęło trochę czasu. Ach, tak. Mimo że Amelia była starsza i zajmowała wyższe stanowisko, zawsze zachowywała pokorną postawę. Nawet kiedy Aleks i ja nagle się pobraliśmy, przywitała nie tylko naszych rodziców, ale także mnie z należytym szacunkiem. Krótko mówiąc, jest dobrą osobą. Dlatego nie mogłam zrozumieć, dlaczego teraz się ze mną kontaktuje. W porządku. Jak mogę ci pomóc? Zapytałem, starając się zachować neutralny ton. Amelia kontynuowała. Czuję się niezręcznie mówiąc to, ale...
Chodzi o twoją babcię. Czy coś jest nie tak z moją babcią? W mój głos wdarła się frustracja. Zgodnie z instrukcjami mojego męża opiekowaliśmy się twoją babcią. Jednak minął już ponad miesiąc od obietnicy. Czy mogłabyś przyjechać i ją odebrać? Co? Naprawdę nie mogłem zrozumieć, co mówi Amelia. Chwileczkę. To było najlepsze, co mogłem powiedzieć. Amelia opiekuje się moją babcią, która zmarła trzy miesiące temu. To było pytanie, na które wpadłam po ciężkim namyśle. Wiem, że to niespójne, nawet jak na mnie. Ale to samo dotyczy Amelii. Tak, twoja babcia jest z nami. Co? Odeszła? Trzy miesiące temu. Jej zaskoczony głos brzmiał autentycznie. Możemy się obie trochę uspokoić. Zasugerowałem, a Amelia się zgodziła. Kilka minut później odzyskałem spokój i starannie wyjaśniłem okoliczności, które doprowadziły do śmierci mojej babci. Odpowiedź Amelii była jednak zaskakująca. Według niej babcia Aleksa wymagała opieki, a oni tymczasowo ją przyjęli, dopóki nie będzie można poczynić przygotowań w naszym rodzinnym domu. Prowadziło to do dwóch możliwych wniosków. Ani Amelia, ani ja nie kłamiemy. Jeśli to prawda, to Aleks kłamie. Spodziewałem się, że ktoś może powiedzieć tak łatwe do obalenia kłamstwo. Ale teraz były pilniejsze sprawy. Muszę natychmiast skontaktować się z Aleksem, ale jego telefon jest prawie nieosiągalny. Powiedziałam Amelii. Nawet ja nie dotykałam komórki mojego męża. Ale jeśli to tylko rozmowa, mogę użyć swojego telefonu, gdy jest w domu. I... Amelia zawahała się. I... Zapytałam. Ostatnio mój mąż częściej pracuje zdalnie. Gdybym poprosiła, zgodziłby się na rozmowę wideo. Choć przekonywanie twarzą w twarz miało swoje zalety, pojawił się pewien problem. Nawet nie wiem, gdzie oboje obecnie mieszkacie. Wskazałem na to. Mieszkamy w Pensylwanii od ponad dziesięciu lat, więc wizyta u was byłaby łatwa. Amelia odpowiedziała. Na razie obiecaliśmy sobie, że porozmawiamy z Aleksem przez telefon Amelii jeszcze tej nocy. Obmyślono również inne strategie. Ze skomplikowanymi uczuciami. W końcu Filadelfia to tylko sąsiedni stan. Jak daleko posunąłby się w swoich kłamstwach? Prosić ją o opiekę nad obcą starszą kobietą zaledwie kilka miesięcy po śmierci babci? To za dużo. To wręcz odrażające. Wróciłem do domu i zadzwoniłem do Aleksa na smartfonie Amelii o określonej godzinie, godzina dwudziesta.
Dzięki uprzejmej ofercie i naleganiom Amelii. Obecnie czeka w mojej sypialni. Pomimo moich licznych prób skontaktowania się z nim, które zostały zignorowane. Telefon Amelii został wkrótce odebrany. Głośnik był włączony, więc Amelia mogła słyszeć rozmowę. Emilio, gdzie teraz jesteś? Nawet nie przygotowałaś kolacji. Jego wyniosły i arogancki ton. To nie był Alex, którego znałam. To ja, Alex. Poinformowałam go. Co? Był wyraźnie zdezorientowany. Zgodnie z oczekiwaniami czekałam na jego odpowiedź. Elizabeth, czy to ty? Dlaczego? Gdzie jest Amelia? Jestem tutaj. Odpowiedź Amelii była krótka. Ty. Dlaczego jesteś z Elizabeth? Zaniemówiłem, ale szybko kontynuowałem. Czekaj. Powiedziałeś Elizabeth o sposobie. Tak, poinformowałem ją. Amelia pozostała rzeczowa. Mówiłam ci, że jest za wcześnie, by o tym rozmawiać. Postawa Aleksa nagle się zmieniła. Bez wątpienia chodziło o moją babcię. Słyszałem od Amelii, że od niedawna pracujesz zdalnie, wtrąciłem. A co to ma do rzeczy? Wyobraziłam sobie surowy wyraz twarzy Aleksa. Może od tej pory będziemy kontynuować rozmowę twarzą w twarz, korzystając z aplikacji do pracy zdalnej? Wyślę ci identyfikator i hasło. Zaproponowałem. Jeśli Alex odmówi, zabiorę Elizabeth z powrotem do domu, zapewniła Amelia. W porządku. Alex niechętnie się zgodził. Wysłałem Aleksowi identyfikator i hasło za pośrednictwem smartfona Amelii. Po krótkim oczekiwaniu jego twarz pojawiła się na ekranie mojego komputera. Przytył trochę od czasu, gdy widziałem go po raz ostatni. Ale nie było wątpliwości, że to Alex. Co to za pilna sprawa, która wymaga rozmowy twarzą w twarz? Jestem zajęty. Jego zuchwałość do dalszego kłamania w tym momencie mnie rozwścieczyła. To oczywiste, prawda? Chodzi o babcię. Poprosiłeś ją, by zaopiekowała się moją babcią, która zmarła trzy miesiące temu. Co to znaczy? Ku mojemu zaskoczeniu Alex odpowiedział. Czy ty czegoś nie rozumiesz? Jego spokojna odpowiedź sprawiła, że zaniemówiłam. Babcia nie umarła. Jest teraz pod moją opieką. I to ty, Elizabeth, poprosiłaś mnie o to w pierwszej kolejności. Co? Tym razem to ja za nie mówiłam. Czy on naprawdę boi się, że Amelia dowie się prawdy?
Czy ludzie naprawdę mogą być tak podli? I to jest prawdziwy Alex. Jestem tak wściekła, że łzy napływają mi do oczu. Ale wysłałam też krótką wiadomość. Powiedziałam ze łzami w oczach. Nie pamiętam. Poza tym babcia tu jest. Mam ją przyprowadzić. Proszę. Odpowiedziałam. Alex był całkowicie nieugięty. Nie było czasu na łzy. Alex wstał i wrócił kilka minut później. Towarzyszyła mu starsza kobieta na wózku inwalidzkim. Spójrz, babciu, przywitaj się. Elizabeth, minęło trochę czasu. Starsza kobieta odezwała się z wahaniem. Ta farsa musiała się skończyć. Mój gniew ponownie wzrósł. To zupełnie inna osoba. W rzeczywistości starsza kobieta na ekranie komputera nie przypominała mojej ukochanej babci. Poza tym babcia zawsze nazywała mnie Beth, nigdy Elizabeth. Pozory zmieniają się wraz z wiekiem. Ostatnio mogła wykazywać oznaki demencji, więc nic dziwnego, że twoja pamięć jest niewyraźna. Alex był zdeterminowany, by trzymać się swojej historii. W takim razie prawdopodobnie nie zaakceptujesz aktu zgonu jako dowodu. Odparłem. Oczywiście. W dzisiejszych czasach dokumentami można łatwo manipulować. Jego wyzywający uśmiech zirytował mnie. Ale miałem przygotowaną własną strategię. W takim razie pokażę ci kilka dowodów. Poczekaj chwilę. Powiedziałem, wychodząc z pokoju. Kilka minut później wróciłam do sypialni z dowodami. Ach, Alex. Minęło trochę czasu. To nieposłuszne dziecko. Dziadku. Ale byłeś przykuty do łóżka. Oczy Alexa rozszerzyły się na ten nagły dowód. W pewnym momencie byłem przygotowany na śmierć. Nawet teraz nie mogę iść do łazienki bez pomocy. Ale mój umysł wciąż jest bystry. Kontynuował. Słyszałem wersję Elizabeth. Kobieta na ekranie to moja żona. Niedorzeczne. Moja żona była piękniejsza. Ach. Osaczony Alex rozłączył połączenie. Prawdopodobnie próbował też wyjść ze zdalnej sesji. Emilia, która do tej pory milczała, w końcu się odezwała. Uciekasz, Alex. Może do Elini. Nawet przez ekran komputera widziałem, jak twarz Alexa błędnie. Co? Podejrzewałem to od jakiegoś czasu. Alex, nie doceniasz mnie. Ton Emilii był stanowczy. Twoja babcia często wspominała o Elenie. Oczywiście to nie jest moje imię ani imię mojej matki. Cóż.
Potwierdziłam to również z Elizabeth. Ona też nie kojarzy imienia Elaine. Byłem tego pewien przez jakiś czas. Wynająłem nawet prywatnego detektywa, żeby zbadał twój romans. Co? Wyniki przyszły szybko. Zdjęcia z twojego romansu. Dowód, że twoja babcia jest babcią Elini. Przygotowywałeś się do naszego rozwodu, prawda? Wszystko zaczęło się od kobiecej intuicji Emilii. Alex, a raczej wysokie prawdopodobieństwo, że Alex był związany z inną kobietą, jego romans ze współpracowniczką o imieniu Elaine w wieku dwudziestu lat, jego decyzja o opiece nad babcią Elini, która miała demencję, aby zyskać jej przychylność, i jego plan obciążenia mojej rodziny nią, zanim trafiła do ośrodka. Wykorzystał wszelkie środki, aby rozwieść się z Emilią bez przyznania się do winy, ponownie poślubić Elenę i zapewnić sobie przyszłość. Emilia zebrała dowody na to wszystko i skontaktowała się ze mną. Szczerze mówiąc, Emilia jest niesamowicie inteligentną kobietą, znacznie wykraczającą poza to, co sugeruje jej wygląd i zachowanie. Jeśli masz coś do powiedzenia, śmiało. Poprosiłem Aleksa, podkreślając, że będę tylko słuchał. Naprawdę mi przykro. Nie chciałem cię oszukać. Emilia też nie. Zakończę sprawy z Eleną. Więc... Alex przeprosił przez ekran. Mój bystry dziadek wtrącił się. Technologia przeszła długą drogę. Nawet twoja zalana łzami twarz jest widoczna z daleka. Dziadku, proszę, pomóż mi. Głupcze. Nigdy więcej nie chcę widzieć twojej twarzy po tym, jak wykorzystałeś moją żonę, zaniedbując moją słodką wnuczkę i twoją żonę. Nie mogę. Elizabeth. Ty też. W tej chwili najważniejszą osobą w tym domu jest twój dziadek. A tak przy okazji, ja też nie chcę nigdy więcej widzieć twojej twarzy. Odparłam. Emilia. Postępowanie rozwodowe jest już w toku. Wrócę do domu rodziców. A w następnej kolejności spotkamy się w sądzie. Cóż, to by było na tyle. Żegnaj, Alex. Gdy skończyłem mówić, kliknąłem przycisk wyjścia na pilocie. Zmieniły się pory roku. Stałem sam przy grobie babci, mentalnie dzieląc się różnymi aktualizacjami. Alex rozwiódł się z Emilią i naturalnie Emilia była korzystna.
Skończyło się na tym, że Alex płacił ogromne alimenty, a raz nawet szukał schronienia w domu moich rodziców. Ale dzięki autorytetowi mojego bystrego dziadka został skutecznie pozbawiony praw rodzicielskich. Najwyraźniej testament stwierdzał nawet, że Alex nie jest rodziną. Jeśli chodzi o Elenę, miała nadzieję na ponowne małżeństwo z Aleksem, ale prawdziwy świat nie jest tak wyrozumiały dla rozwiedzionego, zadłużonego mężczyzny po pięćdziesiątce. W końcu zrezygnował z firmy samochodowej, w której pracował przez lata, a teraz mieszka w tanim, ciasnym mieszkaniu, pracując jako robotnik dniówkowy i nadal płacąc alimenty. W dzisiejszych czasach trudno jest mężczyźnie w średnim wieku bez kwalifikacji. Nie mówiąc już o ujemnych oszczędnościach, aby znaleźć nowe zatrudnienie. To wszystko karma. Większość informacji o Aleksji pochodziła od Emilii. Od tego czasu Emilia i ja staliśmy się przyjaciółmi, spotykając się dość często. I tak, kiedy wstałam i powiedziałam, to koniec, babciu. Do zobaczenia później. Zawiał silny podmuch wiatru. Jednocześnie usłyszałam głos, głos, który bardzo kochałam. Beth, dziękuję. Zaopiekuj się jeszcze trochę dziadkiem, dobrze. Babciu, nagle zdałam sobie sprawę, że mocno ściskam coś w prawej dłoni. W mojej dłoni znajdował się kawałek cukierka. To dziwne. Nie przyniosłam dziś żadnych cukierków. Nie wierzę w bogów ani duchy, ale może moja babcia wciąż gdzieś nade mną czuwa. Nie, to pewnie dlatego, że nieświadomie włożyłam go do kieszeni przed wyjściem. Ale jeśli pomyślę, że moja babcia może nadal nade mną czuwać, czuję, że mogę dalej iść przez życie. Dziękuję, babciu. Szepnęłam, spoglądając w niebo. I opuściłam cmentarz. Jak ci się podobała ta historia? Nie zapomnij zasubskrybować kanału. Do zobaczenia w następnym filmie.